Dzień dobry moi drodzy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mamy już poniedziałek i ostatni nasz dzień tutaj w Kambodży, bo wieczorem wracamy do Wietnamu. Ale z racji, że jest taka piękna pogoda, bo tutaj cały czas jest ponad 30 stopni i na lotnisko musimy jechać koło 16, bo z naszego hotelu na lotnisko jest około godzina drogi, a trzeba być 3 godziny przed, bo to jest lot międzynarodowy, bo lecimy do Wietnamu właśnie. No to stwierdziliśmy, że skorzystamy jeszcze z basenu, więc po śniadaniu się przebraliśmy w stroje, idziemy jeszcze na parę godzin na basen, później pojedziemy sobie do centrum miasta na jakiś obiad, bo udało nam się przedłużyć jeden pokój. Zamiast go opuszczać o 12, mogliśmy sobie go zostawić do 15, więc właśnie pojedziemy na jakiś obiad, wrócimy tutaj, zabierzemy rzeczy, no i jeszcze chwilę pewnie posiedzimy na recepcji i dopiero będziemy jechać na lotnisko. No ale najpierw możemy jeszcze iść się trochę poopalać. Trzeba wrócić opalonym do tej Polski zimnej. Widziałam, że u was pada śnieg, więc to tak średnio zachęca, żeby wracać. No ale jeszcze mamy 2 albo 3 dni właśnie w Wietnamie, w Ho Chi Minh i dopiero wracamy. Trochę mi się nie chce, bo wiem, że jak wrócę, to parę dni i będę musiała lecieć do Nowego Jorku. I mimo, że uwielbiam tam być i bardzo chętnie tam wracam, no to jednak trzeba będzie się znowu pożegnać z familią, a tej części nie lubię. Pożegnania są zawsze najgorsze, ale tym się jeszcze nie martwimy. Na razie moim jedynym zmartwieniem jest to, żeby się nie spalić na leżaku. That's all. Więc idziemy się opalić, poleżeć i tyle.
Żeby nie było, skusiliśmy się na w teorii whisky z kobrą i skorpionem. To taka typowa pamiątka turystyczna z tych rejonów Kambodża, Wietnam, Tajlandia. No i czas chyba to spróbować, nie? Zainwestowaliśmy w to $6,80.
A ile to jest w tych ich tysiącach?
27, prawie 28 tysięcy riali kambodżańskich.
28 tysięcy.
Sprawa wygląda tak. Otwieramy. To jest ok.
Nie jest okej.
Nie, no jest. Wszystko się da.
Ocena zapachu w skali od 1 do 10.
Nie będziemy oceniać tego po zapachu. Spróbujemy to posmakować po prostu.
Ja nie będę tego pić. A chcesz powiedzieć, co ładnego przeczytałeś na temat tego?
Najpierw spróbujemy.
Dobrze.
I teraz tak, kochani. Skorpion, kobra. Najprawdopodobniej to są liście jeszcze żeńszeniu.
Jaka szklaneczka elegancka. Pachnie.
Pachnie.
Pachnie. Ja tutaj czuję.
Jak ulica. No to lecimy.
Smakuje jak kobra.
O. I na tym się kurwa kończy przyjemność kupowania tego. Powiem wam tak, jak macie 6 dolarów czy 10, idźcie sobie coś kurwa po prostu zjeść na miasto.
Kupcie sobie kolę.
Bo jest jeszcze inna kwestia. Zawsze chciałem tego spróbować i spróbowałem, ale pamiętajcie jedną rzecz, że nie wiadomo, czy jad z kobry był do końca odciśnięty, a niestety alkohol tego nie neutralizuje. Skorpion diabli wiedzą, czy mu dobrze ten ogonek obcięli, czy jadu nie zostało. Kolejna sprawa. Zawsze te zwierzęta, czy ssaki, czy gady, gady, bo to gady, były siedliskiem cholernych bakterii. Więc język umoczony i naprawdę wydajcie sobie te 6 czy 7 dolarów na coś przyjemniejszego.
Za $6 tutaj możecie mieć już normalny obiad. A nie soczek z kobry.
I to z dwóch dań.
A nie soczek z kobry.
Ale jeszcze została Cambodian Cola i myślę, że to będzie lepsze.
Trzeba zapić ten jad.
Chcesz, Natalciu, troszkę? Proszę.
Dzięki.
Próbuj, córciu.
Katarzyna, chcesz kambodżańską kolę? Mama?
Kambodżańska kola od sponsora Krzysztofa, jakby ktoś pytał, nie?
Już, wystarczy, ja nie chcę więcej. Nie wiadomo, czy to dobre.
Pij. Pod wyjazd. A te 80 centów było dobrze wydane.
No.
Ale nie byłbym sobą, <laughs> jakbym nie miał zaprawki do coli. Bo jak mam zaprawkę do coli, to świat wygląda bardziej kolorowo na urlopie. I to nie jest tak, że człowiek musi. To jest po to, żeby zabijać bakterie, które są w ich wodzie i ich pokarmach.
Właśnie. Tak sobie radzimy z zatruciami pokarmowymi na wyjazdach.
Ktoś o to pytał, więc to nie jest tak, że trzeba, ale warto czasami przyjąć 50 gram z rana, bo to chodzi o florę bakteryjną.
Ktoś o to pytał.
Zdrówko.
Zdrówko.
I tak można się bawić.
Lepiej wydane 10.
A to, kochani, nie. Naprawdę, po prostu nie.
Po prostu no nie. No zobaczcie, tutaj sobie pływa taka kobra, jakiś skorpion, nóżki ma. Kolor też ma niezbyt zachęcający.
Śmierdzi to szambem, zgniłym robalem i po prostu nie smakuje.
No.
Nawet jak to ma procenty, to po prostu jakby było dużo, dużo nic, to bym wolał się rozpuszczalnika chyba napić. Kurwa, po prostu nie.
Chcesz sobie wyjąć żmijkę na pamiątkę?
Uff, dla Bolusia, takiego naszego małego bąka na wyjeździe, chyba wyjmiemy mu kobrę, żeby miał i to by było na tyle.
Znaczy tą kobrę? Dla Bolusia. O. Ta kola nie jest zła, ale zwykła lepsza.
Także zróbcie sobie zdjęcie z taką butelką i wystarczy.
I wystarczy.
Dokładnie.
Dziękujemy za uwagę.
Akcja wydobycia skorpiona. Wygląda w Kambodży tak.
Złap, nie potnij. Tam jest skorpion.
Ale też jaki fajny ten design.
Super. Zostawimy to. Ten ładniejszy.
Skorpion ze skorpionem.
Bardzo ładny.
Skorpiony można tylko kochać.
Fuj, weź to odłóż. Zostawimy dla sprzątaczek, będą szczęśliwe. Fajny zestaw masz.
Mini zoo z Kambodży.
A tu mają deser chyba.
Amci.
Przyszliśmy na obiad i zamówiliśmy tyle, że musieli nam dostawić kolejny stół. Tu mamy sałatkę z krewetkami, jakieś mięso, warzywka, sajgonki.
Czemponet. US.
To jest ta sama restauracja, w której wczoraj byliśmy. Tylko dzisiaj nas troszeczkę poniosło. Ale to przez to, że mamy wieczorem samolot, więc to jest nasz obiad i kolacja w jednym. Patrzcie w ogóle, jakie ładne pałeczki dzisiaj dostałam. Takie czarno-złote. To smacznego wszystkim. Powodzenia. Idziemy się teraz przejść ostatni raz tutaj po centrum, jakieś pamiątki dokupić, magnesy, takie rzeczy i będziemy jechać do hotelu, bo zostawiliśmy tam walizki w takiej przechowalni bagażu, no bo lot, mówię, mamy dopiero chyba 20 czy 21, więc około 17 będziemy jechać na lotnisko. A żeby nie tracić czasu i nie siedzieć po prostu na recepcji, to poszliśmy na obiad i na spacer. Kupimy jeszcze jakieś breloczki. Wzięłam też dla was parę rzeczy na rozdanie, więc jak wrócę, to zrobimy rozdanie właśnie, ale to będzie takie połączone z Wietnamu i z Kambodży. A swoją drogą wyniki tego rozdania, co robiłam vlogmasowego, paczkę dla was, też podam od razu jak wrócę. Tam już wzięłam, wybrałam osobę, która wygrała, no bo to było kto pierwszy po prostu prawidłowo odpowie na wszystkie pytania, no to wygrywa, więc jakby wybór zwycięzcy nie był trudny, bo to było bardzo sprawiedliwe rozdanie. Tylko że mówię, no nie mam teraz jak wysłać tej paczki, więc po prostu wszystko ogarnę od razu jak wrócę. Ale nie zapomniałam, żeby nie było, bo też ktoś mi już wypominał, że zrobiłam to rozdanie, a nie ma zwycięzcy. Także spokojnie, wszystko ogarnę po powrocie. Ja nie zapominam o takich rzeczach. Hazardziści.
Do kasi.
Jeszcze raz.
Może tam do tyłu bardziej tego biało-różowego czy coś?
Taki?
Tak myślę. Widzisz, bo to łapie dobrze, a później podskakuje i spada. Oszustwo.
Może lżejszego zabierzcie. Mam jeszcze jednego.
Jeszcze raz, graj w to samo.
Tego samego on za bardzo upadł.
To zielonego weź wtedy.
Może tamtą kapibarę.
Zielonego, może spadnie zielony.
Nie, bo tu plastik łapie.
Zielony łapie o plastik. Thank you so much. Dotarliśmy już na lotnisko, jest piękny zachód słońca. Wszyscy oprócz mnie zrobili sobie power drzemkę w samochodzie, żeby nam się lepiej podróżowało. Mamy jeszcze 3 godziny do wylotu, no ale kazali być wcześniej, to jesteśmy. Coś, co mogę zauważyć, to to, że jest tutaj bardzo mało ludzi. No zobaczcie. Takie ogromne lotnisko. Tam tylko siedzi parę osób na krzesłach. Odlotów wiele też nie ma. Nasz jest dopiero o 21:30.
Nasz jest ostatni. Ostatni, zamyka B.
Ostatni, no. Co?
Na B.
Na B. A co?
A, no kurde.
A, będziemy musieli trochę chyba poczekać na odprawę jednak.
Ale Natalka, zawsze jest mapy, zobacz. Możemy zagrać sobie w kręgle. To jest tak fajnie, że nawet nie musicie nastukać na duty free.
Tu nawet obsługi nie ma. Pierwszy raz chyba aż tak na pusto. Moja walizka najlżejsza ma 14 kilo. A może mieć 23. Możemy jeszcze zrobić zakupy.
Powietrze wozisz.
Poczekaj, będziemy za 3 dni jechać.
A ty, tata, wyjąłeś sobie jakąś bluzę do samolotu? Też nie, nie? Okej.
Your handbag.
Ale co tak. Katarzyna też. Outfit check na turystę.
Ładne puste lotnisko.
Fajne, nie? Zachód słońca, po jaki ładny. A jaka ładna figurka tutaj na środku lotniska po odprawie. Tutaj w ogóle część lotniska zamknięta, światło zgasili. W sklepach pusto, przynajmniej kolejek do kasy nie ma. I co, jest coś fajnego?
Tam w rogu całkiem stoi, tam taka w kulce panda z
Gdzie? 530 dolarów taka buteleczka. Crazy. Mimo że na tym lotnisku niewiele jest, to jakimś cudem znalazłyśmy jeszcze Starbucksa i wzięłam sobie z Katarzyną po takim zwykłym maślanym croissancie do samolotu, a na teraz jeszcze po takiej kanapce z kurczakiem i z serem na ciepło. Więc sobie teraz zjemy. Do picia mam moje standardowe cold brew z odrobiną mleka owsianego, a Katarzyna matchę, bo nasz dom podzielił się generalnie na dwa obozy, więc Katarzyna jest team matcha, a ja kawa. Krzysztof też się ostatnio bardziej przekonał właśnie do matchy i zaczął ją częściej pić. Dalej uwielbia kawę i pije jej dużo ze mną, ale mamy jeszcze 2 godziny ponad, także troszeczkę tu posiedzimy generalnie. Dalej trochę więcej mleka niż zazwyczaj biorę, ale i tak jest bardzo dobre. W końcu dotarliśmy już do hotelu. To jest w ogóle ten sam, w którym byliśmy na samym początku tego wyjazdu. I za chwilę będę się kłaść do spania, bo już trochę zmęczona jestem. Jest 1:30, a jeszcze muszę dokończyć montować film. Także bardzo bym Wam chciała podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się kolejny dzień podróży z nami. I witam Was oficjalnie z Wietnamu ponownie. No i w takim razie widzimy się niedługo. Bye!